Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Need for Speed World. Tak, dzisiaj zrobimy sobie odcinek z przeglądem. Jest to, dzisiaj będziemy mieć na uwadze Forda Mustanga Boss trzysta dwa, który jest, jest dostępny za I G C w grze. Yy, suma wynosi koszt tego samochodu to milion dziewięćset. Yy, samochód jest dość fajny, jak widzicie, on jest już w klasie A. Ja już sobie nie będę go kupywał, bo już sobie go kupiłem i dość dobrze stuningowałem. Już wam pokazuję, jak mój wygląda. Mój, no, <clears throat> zbytnio tam się nie różni, nie ma żadnych dodatków, jest tylko lekko stuningowane, bo mam silnik profesjonalny, yy, doładowanie profesjonalne, przekładnia profesjonalna, profesjonalna, pro-, hamulce profesjonalnie, opony wyścigowe. Nie mam żadnej części ultra niestety włożone do niej. No, wkładam do innych samochodów najpierw, bo na, jak nie wiem, czy nie mówiłem, nie mówiłem jeszcze i nie widać, yy, zbiłem <laughs> ostateczny level sześćdziesiąty, zdobyłem ostatnio dużo osiągnięć i jak widzicie już podkręciłem, yy, Mustanga do klasy S. Jest on siedemset sześćdziesiąt cztery punkty ogółem, więc no samochód godny uwagi. Nieziemsko jeździ według mnie. Zaraz sobie go testujemy. Może się teleportujemy gdzieś tu. Hmm, gdzie tu się tepnąć? Na autostradę. Żeby przetestować jego osiągi, jakie ma nitro. Modów żadnych nie mam tam wsadzonych na nitro, tak więc to nitro co będzie, to jest e, zwykłej, e, zwykłym samochodzie, nie? Dobra, tak więc sobie ruszamy. O, jak widzicie, tutaj B M K siada przy nas. I widzicie, samochód dobrze skręca. Bardzo dobrze. Uuu, B M K nas bierze. Nitro. Gości ma lagi. Uuu. Źle to się dla niego skończyło. Jak widzicie, samochód dość szybko osiąga prędkość. Jechaliśmy trzysta jedenaście na godzinę. Nie wiem, jaki on ma, jaki ma V max. Bardzo dobrze skręca przy dużych prędkościach. Hamulce też dają swoje. Widzicie, jak bez problemu manewruje. Samochód dość przyczepny. Tutaj trochę popisywania się. <laughs> O, przywaliłem. Dobra, sprawdźmy jego przyspieszenie. To już dobrze. Kurde, tu nie ma prostej. Nie wiem, gościu myśli, że na niego czekamy.
Pozdrawiamy Delix Tor. Dobra, sprawdzamy v start. Ruszamy. I widzicie, na dwójce sto dwadzieścia chyba było na godzinę. Już nie wiem, jak tam dokładnie ile było. Ale widzicie, że samochód naprawdę ma dobre przyspieszenie. To zależy też od sadzonych, wiecie, od yy, yy, części. Bo tamte niektóre części stawiają na przyspieszenie, na zmianę, dużą zmianę osiągów. Ale widzicie, że samochodem naprawdę wspaniale się jedzie. Nie żałuję kupna. Za takie pieniądze to naprawdę według jest mi opłacalne. Jest jednym z najlepszych samochodów w klasie A, który można kupić. No i po stuningowaniu klasy S. Tyle, że on, on z Bugattinem Veyronem to on jakoś szans nie będzie miał oczywiście. <clears throat> Sprawdźmy sobie teraz jeszcze raz nitro. Tylko wyjdźmy sobie tutaj na prostą. Trochę z górki, ale nitro też nie jest oszałamiające, ale daje radę. Oj, przywaliłem. Naprawdę samochód się, kurde, nieziemsko sprawuje. Tak się właśnie zastanawiałem, czy kupić Forda, Mustanga, bo jakoś za Mustangami nigdy nie byłem. Ale no, jednak nie żałuję kupna. I jeżeli poszukujecie dobrego auta, dość do sterownego, przyczepnego, to jak najbardziej polecam w klasie A. No lub podciągnięcie do klasy S. Pięknie. Jego warkot. Nie wiem, czy do, tam będziecie dobrze słyszeć. Ale no, jest fajnie, fajnie, super. Jak na razie posiadam chyba trzy samochody w klasie S, albo cztery, już nie wiem. Lexusa Elfa, który też nagram przegląd yy, wkrótce. Samochód też nie, według mnie naprawdę yy, miałem co do niego obawy, bo kuzyn yy, kupił go i polecał, no ale ja do końca nie byłem pewny, czy to on będzie tak dobrze się sprawował. Jednak po zakupieniu, po stuningowaniu go też, normalnie miód i orzeszki. Dobra, tak więc może pojedziemy sobie jakiś wyścig. Co powiecie na... <clears throat> Sprawdzimy go w dragu. Też ja w dragu trochę też nie jestem zbyt dobry. Nie ma tu ode mnie, nikogo nie ma. <clears throat> Dobra, wyszukiwuję zawody. Niech szuka.
I widzicie, samochód łapie przyczepność. Długo się nie ślizga pod takimi, widzicie, manewrami. O, jest. <clears throat> Super, pięknie. Wszyscy W S mają. No na szczęście nie mam najsłabszego. Dwóch ma... Jestem drugi. Tutaj w osiągach. <clears throat> I zobaczymy, jak to nam pójdzie. Jak samochód się sprawi i ja sprawię w dragach. O kurde. A nie, to... A to jest ucieczka. Dlaczego ja wziąłem ucieczkę? Oh my god, jak ja ucieknę tu. Niech jadą. Bo... Musiałem nacisnąć R przez przypadek. Aj, zrobiłem. Ale sprawdzimy jego pierdyknięcie. Jedź, jedź, gaz, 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 gaz. Bo tam ci nas odjechali. Niestety tu żadnych modów nie wsadziłem. Tutaj chłopaki załatwią sprawę. Wow. O kurde. Ale tam wsuwem się. Robną. Ciekawe, czy go nie złapią. Widzę tam koledzy z przodu ostro.
Units on a pursuit. Please give me an update.
Ale samochód też dobry jest do pościgu, bo wiecie, mieścić się tymi, między tymi radiowozami to przy blokadach. Wow! Ma samochód pierdyknięcie. Twardy. No, gościa mieliśmy Lexus L F A chyba. Pojedziemy tutaj na arenę. Będzie bezpieczniej. O, musiałem uniku użyć. Niestety. No to miałem ciężko, bo pod górkę, nie? Ale mieliśmy unik. Zastosowałem go.
Czy tu na mnie nic pojedzie? Bo ja tutaj malucha mam przygotowanego. Na wszelki wypadek pod klawiszem. Kolczatek jeszcze nie widzę. Ale są chyba w tym pościgu kolczatki.
That roadblock didn't work. He made it, uh, yeah, he made it through.
Może niepotrzebnie brałem. To się odnowi jak coś. Bo mi trochę brakuje do osiągnięć do rozbitych radiowozów. Tak więc przydałoby się kasować je. O, fuck, fuck, fuck. Jest, dobrze.
seventy-three together.
Jadę sobie górą. Wow. Gaz, gaz, gaz. Psów mnie dogania. O, teraz będzie się działo. Oh yeah. No chodź tu, kurde, odjechałeś. Skończy mi się. Kolczatki wchodzą w grę, widzę. Już. <clears throat> A tamten odjechał nas ostro.
Okay, that's it. Uh, vehicle right over the spike.
Naprawa opon. <clears throat> A ten co, tu stoi? Nie wiem po co. Zatrzymał się. O, skurwisin. Ach, jak zwykle.
Patch, uh, roadblock barely, uh, slowed him down. Try another one.
Okay, so I just ahead of your position.
Nara, frajerzy. Wow, shit. Jadymy, wiemy. Już niebawem meta. Kurde, ale wyleciałem z górki i nie zauważyłem. Tędy sobie pojedziemy. Właśnie dlatego włączyłem malucha, bo wiem, że już suwy, suwy tu będą jechać.
That roadblock up ahead, keep 'em coming.
No. Ford się spisał. Oh yeah.
Confirm code four. I, uh, I copied that ten thirty-seven. Uh, report's being generated. Wrecker will be there shortly.
Kasy wbiło nawet. Dziękuję. Dziękuję. Co? No nie. O, no myślałem. Mieliśmy sobie ten track pojechać. Gdzie tu jest ten track? No S. Tor jest. Sprint. A, dobra. Jak mi to nie chce nikomu, często to nikomu nie chce wskoczyć, to będziemy znowu czekać. Bóg wie ile. O, bączki na trawie. Bo na asfalcie nie da rady. Ile mam czekać? Przecież tu jest milion graczy na tym serwerze teraz aktualnie. O Boże. Yeah! Tak się robi rozpierdziel. Oh yeah! Chciałem wyskoczyć tam, ale nie da się. Demolition. Minuta trzydzieści, ja pierdzielę. Ile można czekać? Dobra, bym włączył już tor. Ale na długo czekamy, może wreszcie wyszuka. O, teraz. I co, nikogo nie ma? Co jest? Sam jestem. No niech ktoś go doda. Ja pierdzielę. O Boże.
Tu będzie chyba łatwo z wyszukiwaniem. Bo tu tylko klasa S. Chyba się myliłem. No. Uuu, Pagani Zonda, Cinque, o kurde. Aventador, Porsche, Carrera. Uuu, ale trafiłem McLaren. Kurde. Najsłabszą jednostką. Z Pagani mało wyciągnął ten gościu. Jakie on ma tu części? Ultra. Wszystkie ultra. Uuu. Słabo. Z Aventadora można wycisnąć więcej. Wszyscy mają po ultra. No ten jeszcze nie ma. To ma wszystko ultra. Słabo, cinque. What the fuck? Bo się zaraz zdenerwuję. Nie no, teraz to się zdenerwowałem. Czekaj, teleport. No ja pierdzielę, teleport mi klikło. O Boże. Pojedziemy sobie tor i będziemy kończyć, bo naprawdę mnie szlak trafia z tym Wordem. Czasami. Zresztą i tak powoli będę kończył serię z Need for Speeda Worlda, bo jeszcze... A nie będę mówił wam, ile w planach mam. Ale jeszcze możecie trochę na trochę tych odcinków się nastawić. Ale nie na wiele. To jest chyba ten, co jechał, miał jechać z nami. Veyron. Powiem wam, że nie warto jest zbierania tych pięciu tysięcy punktów. Dużo roboty. Dużo zbierania. Czy znowu mnie wyrzuci? A w ogóle mnie załaduje? Bo ja nie wiem, co to się dzieje. Lagi ten serwer. Ja pierdolę. Bo inaczej tego nie można nazwać. Co jest, kurwa?
<laughs> O, teraz chyba będzie dobrze. Miejmy nadzieję. O Boże, tutaj mamy już większe szanse. Mają niektórzy tych osiągnięć. Uuu, ten już Bugatti Veyron, o Boże. Ten już niedługo będzie miał. Bugi wyszedł? Tak, ale Agera weszła. O kurde. U, wszystko uliczne. <clears throat> Chociaż tyle. Ten ma wszystko w ultra. Uuu, ładny. Red Bull. Dobra, i miejmy nadzieję, że wyścig wystartuje. Że nie będzie znowu wyrzucenia. Nie wiem, serwer przeciążony czy coś. Może. O, udało się. Poszli! U, Porsche poszło. Co? U, cheater. Ja pierdzielę, cheatera mamy. Trzech cheaterów. O kurde. Ale się stało. I się porobiło, trzeba ich zgłosić. Cheaterzy. Pełno cheaterów. Kurde, nawet nie da się zaprezentować wyścigu. O Boże. Skurwysyny. Z Koeniga był pierwszy, z Porsche drugi. A tak go wychwaliłem, że ten. Wyszli dziady. Jest, trzeba go zgłosić. Multi hack.
Dobra, zgłosiłem ich, ale nie wiem, czy to coś dużo da. Pewnie nie. Znowu pewnie wystartują. Właśnie ja się tak zdziwiłem, co oni tak zostali na mecie. Wszystko już było wiadome. Wyrzucił nas z wyścigu. No, super. Dobra, w dupie, jedziemy się przejechać całą, całą tutaj e, trasę z Need for Speed Most Wanteda dwa tysiące pięć. Przejdziemy sobie, bo to nie ma co liczyć na ten yy, no, na sprawiedliwość. I zobaczymy, jaki V max osiągniemy, bo V maxa nie sprawdzaliśmy. trzysta dwadzieścia sześć jak na razie było. Zobaczymy bez nitra i z nitrem. U, ale tutaj no mamy z górki trzysta czterdzieści dwa na równym. Z nitrem. trzysta czterdzieści siedem na równym. Kici, kici, gdzie są trafiki? What the fuck? Co to? Przy tego chyba nie było nigdy. Albo było. W ogóle mi to, powiem wam, że chyba internet siadł, <laughs> nie wiem. Bo nie widzę ani samochodów. Chociaż nie, nitro mi odpala bez problemu. To nie wiem, co się stało. Nie ma w ogóle samochodów, ani trafików, ani... E, są, dobra, przeciwnicy. Nie wiem, czemu tutaj ten tor... O, są. Jest zablokowany. Co jakiś czas te pacholki. Dobra, lecimy z koksem. trzysta czterdzieści.
Oh yeah. Wjeżdżamy w dzikie tereny. Gaz, nitro. Doładowanie. I palenie kapcia na koniec. Kapcia też umie palić. Oh yeah. Dźwięk silnika. Dobra. Tak więc ja się żegnam. Niestety mieliśmy dzisiaj dość pechowy odcinek. Zaprezentowałem wam mniej więcej Forda Mustanga i naprawdę go polecam. Nie żałuję zakupienia tego tego autka. U, ale tam rozwalano ta szopa. Naprawdę samochód się genialnie prowadzi, wyśmienicie. Wygląd też ma wspaniały. Zostawiłem sobie barwy pomarańczowe, bo mi się spodobała. I tak sobie zostawiłem felg, nic tutaj nie zmieniałem. Chociaż może bym robnął B B S-a, ale na razie jest dobrze. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.